Dzień dobry, nazywam się Mietek Jurecki. Chcę powiedzieć, że Lublin ma bardzo duże szanse na otrzymanie tytułu Europejskiej Stolicy Kultury, ponieważ wbrew pozorom ludzie, którzy będą to oceniać, to nie są idioci i to nie o to chodzi, żeby włożyć jakąś straszną ilość pieniędzy i zrobić coś być może bardzo pięknego. Tu się liczy przede wszystkim pomysł, a pomysłów w tym naszym mieście nie brakuje. No jednym z nich jest nawet to nasze solo życia, jest to jedyne w Europie tego typu wydarzenie muzyczne i tych wydarzeń jest wiele, takich jak Noc Kultury i tak dalej. Prawdę mówiąc, z tymi wszystkimi wydarzeniami kulturalnymi, które się dzieją co roku w Lublinie, można obdzielić parę miast i wcale nie byłoby źle. W innych miastach tego nie ma. I tak jak mówię, tutaj ludzie, którzy zajmują się kulturą, mają fantazję ułańską czasami. <laughs> W związku z tym, tak jak powiedziałem, pomysł jest najważniejszy i myślę, że ten pomysł, a nie pieniądze, będą docenione najbardziej.